Tu Hanka, witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Pukanie nieznanego. Chociaż zdarzenie to miało miejsce czterdzieści pięć lat temu, a ja byłam wówczas sześcioletnim dzieckiem, pamiętam je do dziś w każdym szczególe, bo w wyniku przeżytego strachu i stresu bardzo wryło się ono w moją pamięć. Był ciepły, lecz pochmurny dzień lata. Tata był w pracy, a ja z mamą siedziałyśmy w kuchni naszego domu na wsi. Mama krzątała się przy obiedzie, a ja kolorowałam obrazki w malowance. W pokoju obok, za zamkniętymi drzwiami, spała w dziecięcym łóżeczku moja dwuletnia siostrzyczka Kasia. Nagle usłyszałyśmy z mamą cichutkie pukanie do drzwi z pokoju, w którym spała. Słyszałyśmy to dobrze, gdyż były to drzwi łączące pokój z kuchnią. Mama odezwała się ciepłym głosem. Oho, ktoś tu się już chyba wyspał, mając oczywiście na myśli swoją córeczkę Kasię. Później, gdy z całą rodziną wspominaliśmy przebieg tych wydarzeń, mama zastanawiała się, dlaczego to wtedy powiedziała, bowiem Kasia nie mogła wyjść sama z drewnianego łóżeczka z wysokimi szczebelkami. Zawsze osobiście wkładała ją do niego, a po śnie wyjmowała. Małe dziecko nie mogło samodzielnie opuścić takiego łóżeczka, więc w tamtej chwili powinno być oczywistym, że to nie Kasia pukała do drzwi. Po tych pierwszych słowach mamy znów rozległo się pukanie, jednak już trochę głośniejsze. Wtedy mama, wycierając ręce w ścierkę kuchenną, by nie pobrudzić Kasi, gdy weźmie ją na ręce, chcąc zyskać na czasie, znów odezwała się do niej, tym razem trochę żartobliwie. Puk, puk, kto tam? I w tym właśnie momencie ktoś lub coś, bo na pewno nie była to moja maleńka siostrzyczka, tak mocno walnęło, jakby pięścią w te drzwi, aż się mury zatrzęsły z futryną. Podskoczyłam na krześle jak rażona prądem i zamarłam z przerażenia. To samo było z mamą, która krzyknęła tylko Jezus Maria, po czym natychmiast wpadła roztrzęsiona do pokoju. Jej oczom ukazał się widok śpiącej w łóżeczku córeczki. Podbiegła do niej natychmiast, chwyciła ją w objęcia, rozejrzała się jeszcze szybko po pokoju, czy kogoś w nim nie ma, i wybiegła z Kasią do kuchni, krzycząc do mnie: uciekamy do babci. Babcia mieszkała w drugiej części domu i miała do swojego mieszkania osobne wejście. Gdy wbiegłyśmy przerażone do jej przedpokoju, a mama w kilku słowach zrelacjonowała, co się przed chwilą wydarzyło, babcia odpowiedziała, że też właśnie miała do nas iść i zapytać, co ta mama wyprawia na strychu i dlaczego tłucze trzymane tam puste słoiki na przetwory, bo bardzo wyraźnie słyszała dźwięk tłuczonego szkła na strychu.
W pośpiechu wyszłyśmy wszystkie na zewnątrz i dopiero tam poczułyśmy się trochę bezpieczniej. Jednak gdy tylko wyszłyśmy przed dom, stara i oddana suczka babci, Kora, zaczęła przeraźliwie skamleć i tak bardzo tulić się do jej nóg, że o mało jej nie przewróciła. Babcia krzyknęła: Kora, co ty wyprawiasz, zwariowałaś czy co? Przestań, uspokój się. Jednak to nic nie pomagało. Kora panicznie się czegoś bała i bardzo wyraźnie dawała nam to do zrozumienia. W zasadzie to już koniec tej tajemniczej i przerażającej historii, bowiem po krótkim czasie wszystko umilkło, a Kora się uspokoiła. Wieczorem, gdy tata wrócił z pracy, rodzice wraz z babcią rozważali, co mogło być przyczyną tego dziwnego zdarzenia. Nie mogli jednak znaleźć rozsądnego wyjaśnienia, dlatego uznali, że jest to sprawa jakiegoś ducha. Historia z pukaniem do drzwi nie powtórzyła się nigdy więcej i bardzo dobrze, bo ten jeden raz wystarczył, abyśmy porządnie się wystraszyły i zapamiętały to zdarzenie na bardzo, bardzo długo. Lidia. Czarna postać. Niezwykle podobają mi się historie słuchaczy opowiadane Twoim głosem. Tym bardziej, że w mojej rodzinie krążą opowieści, w które nie wszyscy są w stanie uwierzyć. I dzisiaj chciałabym się jedną z nich podzielić. Kobietom w mojej rodzinie, zarówno ze strony taty, jak i mamy, zdarzały się raz na jakiś czas niewytłumaczalne historie. Czasem z siostrą się śmiejemy, że jakaś sprytna, potężna czarownica nie spłonęła na stosie i jesteśmy jej potomkami. Ma to sens, ale do rzeczy. Kilka miesięcy przed ślubem moich rodziców zmarła babcia mojego taty, a moja prababcia. Tata był ponoć oczkiem w głowie tej babci. Gdy rodzice wzięli ślub, tata mojego taty przepisał dom, który odziedziczył po zmarłej mamie, właśnie moim rodzicom. Dom był w złym stanie, wymagał dużego remontu. Ale co swoje, to swoje, więc rodzice z niewielkiej wtedy pensji mojego taty powoli go odnawiali. I pewnego dnia, gdy było już blisko wyprowadzki do nowego domu, moja mama była ze mną w ciąży i stała na drabinie w sypialni, wieszając firanki. Ta sypialnia była kiedyś pokojem tej właśnie zmarłej babci. I w pewnym momencie mama, wieszając te firanki, obrócona w stronę okna, słyszy, jak ktoś wchodzi do sypialni. Usłyszała, jak ktoś idzie w takich, jak to się mówiło, laciach. Wtrącę tu od siebie, że to chyba po prostu takie kapcie, takie obuwie po domu. Myślała, że to tata wrócił wcześniej z pracy i zaczęła do niego mówić, nie obracając się za siebie. Tak mówi, mówi i nikt jej nie odpowiada. Już poirytowana, że tata coś się nie odzywa, a stoi w tym samym pokoju, obróciła się i słowa ugrzęzły jej w gardle.
Na środku łóżka małżeńskiego, które stało bardzo blisko tego okna, stała czarna postać, która chwilę później zaczęła się rozmywać i w końcu całkowicie zniknęła. Mama zsunęła się z tej drabiny i upadła na podłogę, a przypomnę, że była w zaawansowanej ciąży. W takiej właśnie pozycji, całą zapłakaną, znalazł ją mój tata, który faktycznie dopiero co wrócił z pracy i chwilę po tym zdarzeniu wszedł do sypialni. Gdy mama się już uspokoiła i była w stanie mówić, opowiedziała mu, co tu się stało. Tata był w szoku. Ta babcia, która tu mieszkała, miała takie charakterystyczne klapki, w których chodziła po domu i one tak głośno klapały przy chodzeniu. To było to, co usłyszała moja mama, zanim się odwróciła. Przez lata nic się nie działo, aż do czasu, gdy miałam może dwanaście lat i rodzice znów robili w domu remont. Zrywali stare podłogi, zmieniali kaloryfery, kuli ściany i tak dalej. Mama znów przebywała w tej sypialni i akurat stała w rozkroku, zmiatając pozostałości gruzu. Po chwili kucnęła, żeby to zmieść na szufelkę i poczuła na swoim ramieniu uścisk ręki, ale nie jakiś mocny, taki delikatny, jak ktoś nas czasem ściśnie za rękę, pokazując sympatię czy wsparcie. Mama się obróciła, myśląc, że to tata czegoś od niej chce. Za nią, w ogóle w tym pomieszczeniu, nikogo nie było. Mama opowiedziała o tym tacie i oboje zaczęli główkować. Zdarzenie sprzed dwunastu, trzynastu lat z czarną postacią i teraz ten uścisk praktycznie w tym samym miejscu domu. Jakoś doszli do wniosku, że babcia wciąż czuwa nad tym miejscem. Ale co mnie zdziwiło, od następnego dnia zaczęli bardzo dokładnie przeszukiwać miejsca remontu. Zaglądali w każdą przysłowiową mysią dziurę, przekonani, że babcia coś ukryła, jakieś pamiątki czy pieniądze. Pewnie znacie starsze osoby, które jeszcze pamiętają trzydziesty dziewiąty i czasy później. Była bieda, a każdą cenną rzecz się chowało. Te nawyki zostają z tymi ludźmi do końca życia. Babcia ponoć też coś zawsze chomikowała, a po sobie zostawiła tylko dom. Nie rozpisuję się dłużej, powiem tylko, że rodzice w końcu znaleźli to, czego szukali. W jakiejś dziurze pod podłogą, gdzie w normalnych okolicznościach nikt by nie wpadł na to, żeby zaglądać, znaleźli pieniądze, dolary. Kiedyś tak było, że ludzie mieli wszystko na kartki, ale wiele osób kupowało dolary. Widocznie babcia też. Rodzice nigdy mi nie powiedzieli, ile tego było, ale podobno dużo. Od tamtej pory babcia lub ta dziwna siła już nigdy się nie objawiła. Mama wierzy, że babcia nie chciała, żeby te pieniądze się zmarnowały i żeby ulubiony wnuk z nich nie skorzystał. Mam jeszcze kilka rodzinnych dziwnych historii, być może wkrótce znowu się nimi podzielę. A teraz pozdrawiam serdecznie, Marta.
Żołnierz. Witaj, Haniu, piszę do ciebie, ponieważ słucham twoich podcastów. Chciałabym opowiedzieć jedną z moich historii. Było to jakieś siedemnaście lat temu. Ja miałam czternaście lat. Byłam na wakacjach u moich dziadków w województwie lubelskim. Jest to wieś przy samej granicy z naszymi sąsiadami, którzy teraz tak cierpią. Nasza babcia opowiadała nam, mi i mojemu rodzeństwu, o różnych dziwnych zdarzeniach. Ja byłam pewna, że to po to, aby nas nastraszyć, bo lubiliśmy wychodzić wieczorami na wieś. Wiadomo, my nastolatki, więc babcia się bała, że zrobimy coś głupiego. Ale pewnego dnia, gdzieś około godziny trzynastej, może czternastej, postanowiłam, że wybiorę się na stary cmentarz. Szczerze nie wiem, po co tam poszłam. Chodziłam po grobach i czytałam nazwiska, imiona, wiek zmarłych. Zobaczyłam groby żołnierzy, młodych, bo około dwadzieścia lat mieli. Zerwałam polny kwiat i położyłam na grobie jednego z nich i poszłam do domu. Cmentarz jest oddalony od domu moich dziadków około jednego kilometra i w pewnym momencie dochodzi do rozwidlenia dróg. W lewo skręca się na wieś, a w prawo do moich dziadków. Jest to jedyny dom po tej stronie wsi i na tej drodze. A pomiędzy tymi drogami stoi cerkiew prawosławna, bardzo stara. I gdy już miałam skręcić do domu dziadków, słyszę za plecami: przepraszam, czy tędy do Józefowa? Odwracam się, a to był żołnierz w zielonym mundurze. Młody. Nie potrafię sobie przypomnieć, czy to ten konkretny ze zdjęcia, ale zmroziło mnie. Stałam jak wryta. Wyjąkałam zgodnie z prawdą, że nie wiem, gdzie jest Józefów. A on mnie minął i poszedł w stronę wsi. Ja stałam i patrzyłam, jak idzie, i powoli sama kierowałam się w stronę domu dziadków. Byłam w szoku. Powiedziałam o tym dorosłym w domu, ale jakoś tak mnie wysłuchali i powiedzieli, że nie ma tu jednostki wojskowej i zapomnieli o mojej opowieści. Ja też zapomniałam po jakimś czasie, ale wróciłam do tego parę lat później. Sprawdziłam i rzeczywiście jest taka wieś w województwie lubelskim, w powiecie biłgorajskim. Mało tego, przechodził tam front. Do dzisiaj nie wiem, skąd ten żołnierz się tam wziął. Czemu był pieszo, sam i co się z nim stało? Czy jeszcze ktoś go widział we wsi tego dnia? Bardzo dziwne było to spotkanie. Pozdrawiam, Paula. Paula użyła tutaj nazwy kraju, przy granicy z którym leżała wieś, o której opowiadała, ale ja ominęłam to, ponieważ myślę, że film mógłby mieć kłopoty, a sądzę, że nie o to nam chodzi.
Spotkania z Kamilem. Mieszkałam w małym miasteczku w województwie świętokrzyskim i miałam wówczas siedemnaście lat. W moim mieście była szkoła średnia, ale ponieważ chciałam się wyrwać, zdecydowałam się zamieszkać w większym mieście, dokładnie w takiej bursie. Tam były pokoje trzyosobowe, mieszkałam z koleżankami, a wszystkim nam podobał się syn właścicieli tej bursy. Ona, ta bursa, była takim budynkiem z restauracją, czy raczej barkiem z domowym jedzeniem, a jej największą zaletą było to, że gdy wysiadałam w niedzielę wieczorem z autobusu, idąc dwie minuty byłam już w bursie. Kamil był od nas starszy, miał dwadzieścia cztery lata, był bardzo przystojny, nieśmiały, ale każda z nas marzyła, by na nią choć spojrzał. I mnie się poszczęściło, bo gdy wracałam ze szkoły, moja torba się zepsuła. Oderwało się ucho, spadła, wysypały się książki. Kamil podszedł, pomógł mi, uśmiechnął się, powiedział, że będzie okazja kupić nową. Dodał taki zawstydzony, że jeśli na razie nie mam czasu na zakupy, to na pewno u nich znajdzie się jakaś po starszej siostrze. Myślę, że chciał powiedzieć, że jeśli nie mam pieniędzy na zakupy, a nie czasu, ale był bardzo taktowny i tak pięknie to ujął. Byłam rozczulona i zakochana na amen. Od tej pory spoglądaliśmy na siebie, uśmiechaliśmy się porozumiewawczo, a w końcu na klamce od drzwi odkryłam torbę z karteczką dla Oli. Była ładna, skórzana, może troszkę wysłużona, ale jak to skórzane rzeczy, im starsze, tym ładniejsze. Nadeszły wakacje, rozstaliśmy się, choć nie byliśmy razem tak oficjalnie, ale chodzi tylko o to, że przestaliśmy mieć okazję się widywać. Ale mój tata zachorował i trafił do szpitala w tym mieście, w którym się uczyłam. Mama jeździła do niego w ciągu dnia, a ja wieczorami, ale gdy go odwiedzałam w niedzielę, w wakacje, nie miałam czym wrócić do domu, więc zwróciłam się do właścicielki bursy z prośbą o nocleg z niedzieli na poniedziałek. Nie było żadnego problemu. Leczenie się przedłużało. Konieczny był zabieg i jak pamiętam, to zeszło z tym wszystkim chyba ponad miesiąc. Spałam tam już jedną niedzielę i przyjechałam w kolejną. Przyjechałam autobusem miejskim ze szpitala na nocleg do bursy. Wysiadam, a na przystanku czeka na mnie on, Kamil. To znaczy nie wiedziałam, że czeka na mnie, po prostu tam stał. Nie wierzyłam własnym oczom, ale byłam taka szczęśliwa. Nie rozmawialiśmy dużo, bo ja cała czerwona i w emocjach, a on jak zwykle nieśmiały. Spacer trwał dwie minuty, może mniej, bo szliśmy szybko, ale ja nie mogłam spać całą noc.
Za tydzień tak samo, identycznie. Nie pamiętam, co mówił i czy w ogóle coś, ale uśmiechał się tak pięknie, patrzył mi w oczy, to pamiętam. Szłam do pokoju, całą noc marzyłam, rano o szóstej do szpitala i do domu, w poniedziałek. Ale tata został wypisany, poszłam się więc rozliczyć, ale jakaś kobieta podająca się za kuzynkę właścicieli powiedziała, że nie mogę niestety teraz z nimi rozmawiać, bo nie mają do tego głowy. Stracili jedynego syna. Miał wypadek na takim małym motocyklu. Kamila? Krzyknęłam. Ona pokiwała głową, a mnie łzy leciały strumieniami po policzkach. Tak, to już trzy tygodnie będzie, albo i więcej, ale nie pozbierali się i na razie się nie zanosi. I zemdlałam. Jeden, jedyny raz w życiu. Ogarnął mnie mrok i potem pamiętam tylko, że otworzyłam oczy, a nade mną stała ta kuzynka właścicieli i próbowała mnie ocucić. Dopytałam jeszcze raz, kiedy to się stało, a ona znów, że trzy tygodnie temu, nawet z kawałkiem. Ale przecież widzieliśmy się tydzień temu i dwa tygodnie temu, więc jak to możliwe? Widziałam tylko jedno rozwiązanie. Kobiecie się pomyliło. Poprosiłam, by wskazała mi miejsce, gdzie jest pochowany, to znaczy opisała, gdzie na cmentarzu leży. Pobiegłam tam jak szalona, zapłakana, roztrzęsiona. A gdy już tam byłam, od razu poznałam grób, bo było tam mnóstwo świeżych kwiatów, chyba z tona. Tak, zgadzało się. Data wypadku to trzy tygodnie i dwa dni wcześniej. Przez lata próbowałam sobie przypomnieć, co dokładnie mówił na tych naszych króciutkich spotkaniach. Jak wyjaśnił to, że jest na przystanku, co mówił, gdy się rozstawaliśmy przed bursą, ale nie pamiętam żadnych szczegółów. Byłam zakochaną nastolatką, która była jak w gorączce, bo obiekt westchnień nagle stanął tuż obok i wyraźnie odwzajemniał sympatię. Teraz myślę, że nawet jeśli niewiele mówił, to nie byłam zdziwiona, bo z natury był nieśmiały. Sądzę, że moje uczucia były odwzajemnione, a jego duch miał więcej odwagi niż on sam wcześniej, bo za życia trzymał się z daleka, nigdy nic nie proponował, tylko się uśmiechał i tak ciepło patrzył. Może czekał, aż będę miała osiemnaście lat. On był jednak starszy i może się obawiał, że byłby jakiś skandal albo byłoby to niewłaściwe. Nigdy się nie dowiem, ale wiem, że moja pierwsza miłość była najbardziej wyjątkowa jak można. Ola.
Moi kochani, dziękuję Wam z całego serca za te piękne, wzruszające, ciekawe historie. Myślę, że część z nich sprawi, że będziemy się czuć na tym świecie trochę pewniej i być może będziemy ciekawi tego innego, zamiast się go bać. Czy on faktycznie jest, jaki i dlaczego nie każdy może mieć z nim kontakt, tego tak naprawdę nie wiem, ale potraktujmy te wszystkie opowieści jako poszlaki do przemyślenia. A może mówią nam coś po prostu nie tyle o innym świecie, co o naszej ludzkiej psychice? Nie mam pojęcia, ale wielu z Was w komentarzach i to często sugeruje. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Zapraszam Was na mój kanał kryminalny, do którego link znajdziecie w opisie, a także na Facebooka, Instagram, Spotify i SoundClouda. A teraz już, moi kochani, zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, abyście przysyłali swoje opowieści o dziwnych, niesamowitych, niewytłumaczalnych zdarzeniach. Wiem, że słuchacze również ten cykl bardzo lubią, więc będzie mi bardzo miło przedstawić Wasze przygody. Buziaki, dużo zdrowia, pa pa!